Ja po pierwsze chciałbym zadać pytanie porządkowe, to znaczy dlaczego okazujecie państwo poprzez sposób organizacji tej debaty, przesuwanie jej tak na późno w nocy, kiedy już nawet widać, że politycy obozu rządowego nie mają energii, żeby towarzyszyć swojemu wiceministrowi. Nie ma tu premiera, który ozdobnym młotkiem przybijał osobiście w Szczecinie w 2017 roku te nity do stępki. Dlaczego pokazujecie lekceważenie dla ludzi z przemysłu stoczniowego?
Czy pozwolą panie posłanki spokojnie wypowiedzieć się panu posłowi?
Dziękuję bardzo. Więc po pierwsze, dlaczego państwo tak lekceważycie te tematy gospodarcze? Za chwilę jeszcze kolejny temat gospodarczy. Przesunięcie tego na późną noc jest wyrazem lekceważenia dla wszystkich, których to dotyczy. Druga sprawa. Jeżeli to jest informacja rządu, to my się tu prawie nic nie dowiedzieliśmy. Powtarza się to pytanie u wielu posłów i również ja je zadam. Skoro żaden prom nie powstał ani jego projekt, to na co poszło 12,5 miliona?